O! Charakterystyka bloku, zamiast miłości tyle nienawiści wokół. Czy w tej sytuacji jeszcze da się stać z boku? Nie pamiętam, kiedy ostatni raz byłem w szoku. Charakterystyka bloku, zamiast miłości tyle nienawiści wokół. Czy w tej sytuacji jeszcze da się stać z boku? Nie pamiętam, kiedy ostatni raz byłem. Oczy w sami członkowie rodziny, mama, tata, brat, chłopcy i dziewczyny, ziomy z Ukrainy odbierają wolność nam wciąż. Rządowe skurwysyny, zobaczymy, co to będzie dalej, że popełniamy stale czynimy sobie krzywdę nawzajem. Nie wiem dlaczego, nie wie tego nikt, pytania bez odpowiedzi, cały ten system to... Czy ktoś z was to pojmuje? Nieustanne starania i za chuj nie rozumiem. Naprzeciw agresji empatią się kieruje, serce zakrapiane bólem, nie chcę myśleć, bo czuję. Zatem mimo wszystko, stary, jakim madłem trzymam się wiary, wychowany w miłości nią kierowany.
Teraz wy!
Odbijam propagandę, pogardy, kochajmy.
Mati, teraz oni! Wszyscy!
Charakterystyka bloku, zamiast miłości tyle nienawiści wokół. Jedna sprawa, tęcza nie obraża, a mechanizm rzucia nie przestaje działać. Naprzeciw nam wytaczają dzieła aparatu władzy, ale jak się w końcu zbierzemy, a pojebany stan rzeczy XXI-wieczny, myślmy póki za tym żaden pies nie węszy, większy kaliber prawdy niż broni. Na podobno przysięgali bronić. Czas mija, dalej nie żyje się tak samo. Kiedy odzyskamy to, co nam dano, siano jak łańcuch na ciele. Wiesz jak jest, niewidoczne nie znaczy nie istnienia. Babilon się chwieje, ty pamiętaj, nie jesteś sam. Nadziei i zrozumienie podajcie nam, jak znak tu na dół, niech wypełnią całość obrazu. Ślę wam pokój, to co płynie.
Znowu czas dla was!
No. Charakterystyka bloku, zamiast miłości tyle nienawiści wokół. Czy w tej sytuacji jeszcze da się stać z boku? Nie pamiętam, kiedy ostatni raz. No Warszawa, słuchajcie, bardzo ładnie, no. Bardzo ładnie. Możecie zrobić hałas dla samych siebie. A ja też należę do tych ludzi, że zależy mi, żebyście znali te teksty, jak się zna kolendy, wiecie. Znacie klasyk, no nie? Następny utwór.